Zebraliśmy się dzisiaj tutaj, żeby wspomnieć naszych bliskich, ludzi, z którymi byliśmy tutaj i dzięki którym tutaj byliśmy. A to pracowników TOPR-u, pracowników kolei, pracowników Instytutu Meteorologii, pracowników Parku Narodowego oraz naszych wspólnych, bliskich, znajomych, narciarzy, turystów, którzy odeszli.
Taka msza święta poza kościołem zawsze robi duże wrażenie i myślę, że to spotkanie nasze w tej scenerii właśnie przepięknych gór w tej chwili się odsłaniają. <clears throat> To ta modlitwa nam lepiej stąd idzie do góry, bo jest bliżej Pana Boga. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Nie mogłem wiele mówić w imieniu organizatorów. Jestem wzruszony i zaszczycony, że zechcieliście Państwo przybyć na nasze spotkanie, drugie spotkanie.
Do Boga, który jest Bogiem naszym, naszym Ojcem, także jest Bogiem gór. Zanieśmy nasze wspólne prośby. Teraz każdy z nas może w ciszy podać swoją własną intencję. Pomódlmy się za tych wszystkich także, którzy zginęli w górach. Góry były ich chlebem powszednim i stały się dla nich także grobem.
Tak dziś brakuje nam jakiejś idei, która by przyświecała nam i nas jednoczyła ku temu, abyśmy byli naprawdę zawsze sobą. Abyśmy zawsze umieli podkreślić, że i nie wstydzić się tego, że jesteśmy Polakami. Nie tylko tu, ale i wszędzie. Twórzmy jak najwięcej takich właśnie miejsc, w którym będzie można dziękować Bogu w różny sposób.
Bo wiem, że ludzie, którzy kochają góry, to są ludzie twardzi, to są ludzie silni, to są ludzie, którzy rozumieją potrzebę współpracy z innym. No bo co człowiek sam tu w górach jest wart? To mały listek na wietrze.
Kilka dni temu otwierałem wystawę z księdzem kardynałem Dziwiszem. Dostał w prezencie od nas bardzo duże, powiększone zdjęcie z ubiegłorocznej mszy. Bardzo się ucieszył, nie wiedział, że na Kasprowym odbywają się od kilku lat msze święte. Błogosławił, prosił o to, żebyśmy byli cierpliwi i poczekali na niego. Może za rok uda się to zrobić, żeby odprawiał mszę razem z innymi księżmi tutaj. Kardynał jest poruszony, że nasza pierwsza msza 3 lata temu odbyła się w intencji Ojca Świętego i tych, którzy przez 70 ponad, wtedy 71, 2 lata na tej górze uświęcali siebie, swoje dusze i uświęcali swoje relacje, to co jest między nami wszystkimi.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb zbożnymi pracą ludzkiego tego przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Daj na Boże przez to misterium wody wina uczestniczyć Jezusa Chrystusa, który
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Nie zapomnę, jak kiedyś znaczący dla nas wszystkich człowiek Jan Paweł II powiedział, że wdzięczność jest najlepszym wyrazem tego, że jesteś człowiekiem.
Umiejmy podziękować za tych wszystkich, którzy uczyli nas żyć, którzy uczyli nas, jak być dobrym człowiekiem. Kasprowy to miejsce, myślę, że dla każdego z nas wiele znaczące miejsce, tak naprawdę na mapie świata dużo znaczy. Jest czymś wyjątkowym i ważnym. Dla każdego z nas inaczej. Nie dzielcie, scalajcie. A to nam uratuje życie, bo inaczej to nie będzie co zbierać po nas.
Panis angelicus fit panis hominum, dat panis celicus figuris terminum. Ores mirabilis manducat Dominum, pauper, pauper, servus et humilis. Pauper, pauper, servus et humilis.
Fragment liny nośnej kolejki na Kasprowy Wierch, która kilka lat temu została zdemontowana. Kupiliśmy, pocięliśmy ją na fragmenty i w ten sposób powstały pamiątki. Mocna jak nadzieja, niezawodna jak przyjaźń, krótka jak życie. Nasza lina do nieba. Przyjaciołom, narciarzom, wszystkim na pamiątkę wielu wspólnych lat w kolejce na Kasprowy Wierch ofiarowuję.